Cześć! Tu Tytus z Pixel Retro Shop, a to jest nasz cykl pierwszy raz, w którym dzielimy się z Wami pierwszymi wrażeniami z najnowszych gier. Dzisiaj Street of Rage 4, gra, na którą bardzo czekałem, gatunek beat'em up, który bardzo lubię i niestety nie wychodzi w tym gatunku, może już nie jest modny, ta formuła może po prostu może właśnie powrócić dzięki Street of Rage 4, ale jest tych gier w dzisiejszych czasach jakby na lekarstwo, bo z tego, co pamiętam, to Mother Russia Bleeds, oszukany Franco 2, który nie wiem, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie i tak naprawdę długo, długo nic i nagle mamy Street of Rage 4, które chyba pokazuje, jak tego typu gry powinno się dzisiaj robić. To, co oczywiście rzuca się pierwsze w oczy, to wspaniała oprawa graficzna, ręcznie rysowana grafika z setkami klatek animacji i dorównująca jej muzyka w elektronicznych klimatach znanych z poprzednich części. Płynność i szczegółowość grafiki jest fenomenalna, gra się super przyjemnie, gra jest mega miodna. Możemy w każdym momencie przełączyć się w tryb retro, zastosować filtr, który pierwszy raz mi się podoba w tego typu grach. Rozgrywka to klasyczny beat'em up, gdzie możemy grać w kooperacji do 4 graczy jednocześnie. Idziemy cały czas w prawo i pokonujemy falę kolejnych przeciwników, czyli to wszystko, co tygrysy lubią w tych grach najbardziej.
Grę można też przechodzić w koopie przez internet. No, u mnie w sklepie jest bardzo silne łącze internetowe, światłowodowe i niestety szwankowała ta opcja gry. Innym ciekawym trybem rozgrywki jest versus mode przez internet. Gramy na fragmentach plansz z naszym internetowym przeciwnikiem oraz komputerowo sterowanymi przeszkadzaczami, którzy przeszkadzają zarówno jemu, jak i nam. Cała gra nie jest specjalnie długa. W trybie easy można ją przejść w jakieś 2 godziny. Warto jednak masterować umiejętności, bo za zdobyte punkty odblokowujemy kolejne postacie, którymi możemy grać. Ja tę grę oceniam 10 na 10. Gra ma wszystko, co porządny, dobry beat'em up w 2020 roku powinien mieć. Wspaniałą muzykę, wspaniałą animację i grafikę. No i mega fenomenalną miodność. Można gatunek beat'em up pokazywać znowu młodszemu pokoleniu, które bardzo się wciąga. Gra jest w tym momencie na Switchu za 100 zł. Są wersje kolekcjonerskie, bardzo drogie. Co ciekawe, wychodzi też składanka winyli, na którą czekam i jeśli będzie jakaś w miarę w dobrej cenie, to chyba sobie kupię po prostu do słuchania tą muzę na winylach, bo jest fenomenalna. Napiszcie, co myślicie o grze. Zapraszam Was jak zwykle do zasubskrybowania naszego kanału i odwiedzenia sklepu Pixel Retro Shop we Wrocławiu przy ulicy Śrutowej 14 i do zobaczenia w kolejnych filmikach i na streamach.